Dzisiaj rozpakujemy Nokta Impact, wyjmiemy z pudełka, ale zanim do tego przejdę, powiem, jak to wygląda fizycznie na rynku. Mamy dwie opcje do wyboru, albo zestaw rozszerzony, taki full kit, albo light. Czym one się różnią? W tym zestawie za 3400 tańszym w zasadzie dostajemy sam wykrywacz, słuchawki i to wszystko z jedną 11-calową cewką. I nic więcej w tym zestawie nie ma. Natomiast czy warto dopłacić, bo takie pytanie będzie, 3700 kosztuje, dopłacić tą różnicę za zestaw większy. W zestawie większym jest mała cewka 6,5 cala, z tego co dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie popełniłem błędu. Jest jakaś torba, są dodatkowe nóżki, są osłony elektroniki, której nie ma w pierwszej wersji, na wyświetlacz i na przedział baterii. Jest ładowarka do baterii, no to już jest jakaś kontrowersyjna sprawa. I są nóżki do podpierania urządzenia, żeby stało wyżej. W zasadzie ten zestaw się niczym nie różni, poza tymi rzeczami. Torba jeszcze jest na to wszystko. W mojej opinii jest to słabe. Dlaczego? Dlatego, że wydaje mi się, że jednak w tym większym zestawie powinny być bezprzewodowe słuchawki. Tego nie ma. Oczywiście można je dokupić. Od razu Wam podpowiem, że od ostatniego modelu Racera 2 Makro pasują słuchawki. Muszą być z białą wódką, z białą diodą z boku, z tego co pamiętam. Ostatni model i on będzie chodził bezprzewodowo, bezpośrednio z Waszą Noktą. Dobrze, to jest jakby na tyle, jeśli chodzi o możliwość wyboru. Akcesoria dodatkowe powoli będą pewnie przez sprzedawców udostępniane przez Green Camo, czy Wikinga, czy przez inne firmy, które dystrybuują Noktę. To jest akurat absolutny szczegół, to ustalicie sobie z nimi. Przejdźmy do tego, co w tej wersji light dostaniemy, bo tak naprawdę interesuje nas sam wykrywacz i to, co oferuje. Jak jest wykonany? Zobaczmy. Tak wygląda kompletne urządzenie. I jest to w pozycji złożonej. Tak, w pozycji złożonej, czyli po złożeniu stelaża. Niestety producent tutaj ma pewne problemy z jakością, jeśli chodzi o długość i tyle, ale o tym powiemy sobie za chwilę. No może przejdźmy do bliższego pokazania detali. Przed nami dobrze nam znana 11-calowa cewka z urządzeń typu Makro Racer. Na nowej sztycy, którą wykonała Nokta. Sztyca naprawdę robi wrażenie, jeśli chodzi o jakość wykonania. Wygląda naprawdę solidnie, jest z tworzywa wykonana i częściowo z aluminium. Natomiast w tej dolnej części ma jedną wadę, którą zaraz pokażę, mianowicie nie daje się do końca złożyć, z tego powodu, że kabel w środku nie jest spiralny. Także już w samej pozycji złożonej no nie jest za krótka. Pokażę to w tym momencie, trzymając nad ziemią. Mając 1,87 m wzrostu, no już ta sztyca jest w zasadzie 10 cm nad ziemią w pozycji zsuniętej, więc to będzie wymagało na pewno poprawki przez firmę Nokta, dlatego że osoby, które będą miały 1,50 m wzrostu, no niestety ta sztyca będzie dla nich po prostu nieco za długa.
Jak widzimy, śruba cewki jest fajnie wykonana, dlatego że z tej strony mamy motylek i z drugiej strony mamy dźwignię. Przewód nie plącze się, bo jest puszczony w środku sztycy. Proszę bardzo, tak to producent rozwiązał. Kamloki są bardzo fajne, czyli zamki blokujące sztycę. Bardzo fajnie jest to przemyślane. Mówię, błędem jest jedynie to, że nie da się tej po prostu sztycy w tym momencie zupełnie do końca schować na tym odcinku. Jest nawet ogranicznik w tym miejscu zrobiony, jakbyśmy bez kabla próbowali złożyć, żeby nie rozwalić tego zamka, ale można było te 20-30 cm naprawdę dopracować i można byłoby składać ten wykrywacz. Oczywiście on się bardzo szybko rozkłada, w środku w sztycy jest złącznik, złącze, wtyczka, w którą składamy kabel i można szybko to rozłożyć. Natomiast myślę, że na potrzeby takie jak do samochodu czy na transportu można było te 30 cm oszczędzić i byłoby dobrze. Jak widzimy, podłokietnik jest bardzo szeroki, bardzo komfortowy, wyłożony dodatkowo gąbką. To jest bardzo duży plus i bardzo duża zaleta. Wygodnie jest to zrobione ergonomicznie, fajnie. Można regulować za pomocą tych dwóch pokręteł, przesuwać go na szynie. Coś tak samo jak w Minelabie CTX-ie pomyślano. I jest ok. Puszka elektroniki niestety ma taką wadę, że głośnik jest od spodu i są nóżki, więc osłona by się przydała. No to jest tak jak w rodzinie Makro, niestety moim zdaniem niezbyt fortunne umieszczenie głośnika. Ok, wszystko z niego dobrze słychać, natomiast nie do końca mnie to przekonuje. Jak widzicie, jakość wykonania plastików na początku, wykończenia plastików, bo wykonane są poprawnie, nie ma jakichś tam złych pasowań i tragicznych problemów z tym. Natomiast jakość wykończenia plastików, no, moim zdaniem nie jest najwyższa. To mogłoby być na przykład w jakimś innym kolorze, w innym wykończeniu, w macie. To nie jest najlepsze, najlepiej wykonane. To daje do myślenia. Oczywiście no to nie dyskwalifikuje tego wykrywacza, ale na początku miałem strasznie, strasznie dziwne podejście do tego. Troszkę mnie to zaskoczyło. Ten plastik jest taki dziwny, częściowo błyszczący. Nie przypomina wysokiej jakości plastiku. Oczywiście wszystko jest, jak widać, o, proszę, poprawnie spasowane. Nic się nie rozchodzi nigdzie. Nie ma jakichś wad tutaj produkcyjnych. Ale no takie dziwne wrażenie na początku zostaje, także może być to moje subiektywne odczucie. Znaczy dla mnie jest najważniejsze, żeby urządzenie dobrze działało. Dobrze, przejdźmy do tyłu jeszcze urządzenia, pokażę tylny panel tam, gdzie są wejścia do słuchawek i włącznik urządzenia. Tak producent rozwiązał tylny panel. Tu mamy zaślepkę, złącze dla słuchawek przewodowych na dużego jacka. Tak jak powiedziałem na początku, można użyć słuchawek bezprzewodowych od Makro Racera dwójki.
To jest włącznik urządzenia i zarazem regulacja głośności. Troszkę moim zdaniem niefortunnie umieszczona z tyłu. Niby jest tu jakaś krawędź osłaniająca, ale wszystkie zawsze gniazda, które są z tyłu, są narażone na uszkodzenia. Oczywiście tył jest pod skosem, więc częściowo osłania w momencie uderzenia. Natomiast no nie jest to zbyt fortunne rozwiązanie do końca, ale do przyjęcia. Tak wygląda klapka i przedział tylnych baterii. Zaraz postaram się to rozłożyć i pokazać Wam, jak wygląda to w środku. 4 baterie. Klapka ma tutaj z tyłu taką uszczelniającą matę wyłożoną. Baterie są za pomocą takiego paska materiału, łatwo się usuwa, żeby dało się je wyciągnąć. Pod tymi bateriami, za chwilę pokażę, jest złącze USB, do którego dostajemy kabel w zestawie i możemy sobie sami dokonywać update'ów urządzenia, czyli ładować najnowszą wersję oprogramowania. Tutaj z tyłu jest umieszczone złącze USB do update'u. Popularne złącze, także spokojnie kabelek jest w zestawie, możemy sobie podłączyć. Podłączamy urządzenie do komputera. Jest aplikacja na stronie producenta, podpinamy pakiet z plikami do update'u i to wszystko się już w miarę automatycznie dzieje, pokazuje nam status ładowania nowego oprogramowania. Na wyświetlaczu po uruchomieniu możemy dostać informację, jaką wersję softu mamy aktualnie. Zaraz porozmawiamy sobie dalej o wyświetlaczu. Przechodzimy do przedniego panelu. Tu jakość wykonania przycisków, ergonomia pod palcem jest naprawdę w miarę sensowna. Da się kciukiem wszystko obsługiwać, nie trzeba zmieniać położenia. Pod palcem wskazującym mamy pinpoint i kalibrację do gruntu. Jest to ergonomiczne. Podobno ten uchwyt powoduje ból nadgarstka po pewnym czasie pistoletowy, bo jest pod złym kątem, ale to jest tylko opinia gdzieś ludzi zasłyszana w internecie, więc musimy to sprawdzić samemu. Pierwsza wada. Przede wszystkim tak, Target ID jest duże, nie ma wątpliwości. Tu widzimy zakres od 0 do 99, nie mamy żadnych ikonek, jaka to jest rzecz, więc trzeba będzie się tych numerków po prostu nauczyć na pamięć. To jest do przeżycia, to jest ok. Natomiast niestety, jak widzicie, straszliwie małe są napisy. I patrzcie, jak są małe programy, które są wyświetlane, nie nadrukowane. Tu na dole macie sekcję nadrukowaną. I niestety to powoduje, że z większej odległości albo ktoś, kto ma słaby wzrok, tego nie widzi. I to jest też istotne, trzeba bardzo przybliżyć twarz do panelu do przodu, żeby zobaczyć, o co chodzi. Tu mamy zakres, tak jak powiedziałem, to co jest dyskryminowane. Tu mamy Target ID, pinpoint się wyświetla, 12 programów. 12 programów to jest dość poważna ilość. No i opcje, czyli gain, prawda, czyli wzmocnienie sygnału, threshold, sygnał wiodący, dyskryminacja, głośność żelaza, tracking automatyczny, jasność wyświetlacza, wibracje, latarkę zewnętrzną, przestawienie offset częstotliwości, zapisywanie programów swoich ustawień lub powrót do ustawień fabrycznych. W zakładce Expert, którą uruchamiamy czerwonym przyciskiem Expert, tą żeśmy lewą uruchamiali przyciskiem Select, więc to wszystko jest w miarę składnie zrobione. Mamy notch filter, czyli selektywną dyskryminację, audio tone, czyli regulację tonów, tone break, czyli miejsce, w którym te tony mają się zmieniać, przechodzić z niskich na wysokie, ISAT, kasowanie kanału statycznego, frequency, częstotliwość.
GB to jest Ground Balance, czyli widzimy, jak jest skalibrowany wykrywacz do gruntu, status baterii oraz mineralizacja gleby, która jest pokazywana tym wskaźnikiem w tym miejscu. W zasadzie jest to wszystko bardzo proste. Poza tym drobną wadą, że niestety no wyświetlacz nie są odpowiedniej wielkości czcionki, da się z tym żyć i sygnalizacja fantów też jest w miarę sensowna, bo mamy dużą, stabilną identyfikację. W tym momencie myślę, że jeśli chodzi o ergonomię, no chyba więcej tutaj się o tym urządzeniu nie da powiedzieć. No nie jest do końca idealnie, jeśli chodzi o pewne rozwiązania, ale to jest pierwszy model firmy Nokta, taki tak zaawansowany, więc myślę, że jakieś poprawki później będą się pojawiały. Ważna rzecz jeszcze, wyważenie całego zestawu. Zestaw jest naprawdę świetnie wyważony, świetnie zbalansowany, cewka nie leci do przodu. Naprawdę tutaj ktoś włożył jakąś pracę, mimo tego felernego szaftu, stelaża, który się nie do końca składa. Problematyczną rzeczą jest zmiana jednostki. Jeżeli chcemy zmienić na cale czy na centymetry, musimy nacisnąć plus i minus tutaj na tym panelu i niestety drugą ręką uruchomić urządzenie, przekręcając przekręcany włącznik. Nie jest to ergonomicznie wymyślone. Tak jest wiele funkcji w tym urządzeniu aktywowanych przez włączenie w trakcie startu, czy tam dołączenie słuchawek bezprzewodowych i tak dalej. Więc nie jest to wygodne, brakuje trochę trzeciej ręki. To powinno być jednak, włącznik powinien być w obrębie panelu. Ten włącznik z tyłu, no widocznie zabrakło tutaj miejsca na regulację głośności i analogowy włącznik został zostawiony z tyłu. Nie jest to wada, nie jest to też dobre rozwiązanie w tym urządzeniu. Można było to jakoś lepiej przemyśleć. To, co jeszcze wyróżnia urządzenia firmy Makro i Nokta, to jest latarka diodowa w tej części obudowy. Uruchamiana bezpośrednio z menu, ona oświetla nam pole pracy cewki. Może to być bajer, może być to dodatek przydatny. To jest kwestia, czy ktoś woli takie rozwiązanie. Miło jest to mieć niż nie mieć. Producent tak to rozwiązał. Ja uważam, że to się może czasami przydać, jak gdzieś tam pracujemy, chcemy mieć pole pod cewką oświetlone. Okej, czasami daje to jakąś pomoc, prawda, przy poszukiwaniach. Ja wolę lampkę czołową, ale niemniej jednak fajnie, że takie innowacje są wprowadzane. To nie jest nowość, już modele Racer to miały, także to taka jakby dziwna rzecz, jeśli chodzi o to urządzenie. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania. Jakie wrażenie robi na nas to urządzenie, no bo na początku troszkę skrytykowałem wykończenie plastików i takie wrażenie było mieszane. Natomiast cała konstrukcja jest dość zwarta. Gdyby nie parę drobnych błędów, nie jest ciężka, jest w miarę dobrze wykonana, może nie wykończona, tak jak powiedziałem, te plastiki powinny być lepiej wykończone, one są dobrze spasowane, dobrej jakości pasują, nie są jakoś specjalnie rozchodzące się.
Nie ma z tym problemu jakiegoś specjalnego, natomiast powierzchnia daje wrażenie takiego taniego plastiku. W wykrywaczu jest to akceptowalne, bo jeżeli będziemy mieli tutaj naprawdę fajne programy i dobre funkcje, a tak to się zapowiada, no to tak naprawdę jest to porządne urządzenie. Jest świetnie wyważone, łatwo się reguluje sztyce. No, ja już dokonałem paru jakichś takich testów, które pokażę Wam w następnym odcinku i linia audio mi się naprawdę podoba. W następnym odcinku w ogóle porozmawiamy o tym, jak jest rozwiązane menu, jakie są opcje, jak to urządzenie się ustawia, co producent zaoferował po prostu bezpośrednio. O tym sobie porozmawiamy. No i później, jak już będziemy wiedzieli, jak to używać, to z tymi wszystkimi funkcjami pójdziemy w teren i zobaczymy, czy to się rzeczywiście sprawdza. Urządzenie łatwo się update'uje, to jest ostatnia wersja oprogramowania 1.13. No zobaczymy. Zapraszam do subskrypcji i spotkamy się w następnym odcinku.